Słaba pogoda nad morzem? Nic straconego. W sierpniu na ekrany kin trafia tyle nowości, że każdy znajdzie coś dla siebie. Oto pięć najciekawszych. Poznajcie nagą prawdę o pracy policji. Frank Junior powołanie do służby wyssał z mlekiem ojca.
Love you.
Czy śmiertelnie poważny Liam Neeson będzie zabijał śmiechem równie skutecznie jak Leslie Nielsen? My na bank to sprawdzimy.
Your ass.
Po zaskakujących barbarzyńcach mamy na Zacka Cregera oko. Tym razem twórca bierze pod lupę tajemnicze zniknięcia, co sprawia, że pewnej nocy dzieci po prostu wychodzą z domów i przepadają bez wieści. To zagadka, którą z pewnością spróbujemy rozwiązać. Kto z nas nie ma czasem ochoty wybrać przemocy? Hutch raz już się przekonał, że spokojne życie na przedmieściach nie zapewni mu potrzebnej dawki adrenaliny. Czy tym razem zdecyduje się na bardziej cywilizowane metody rozwiązywania konfliktów? Szczerze w to wątpimy i jak nikt czekamy na premierę. Każdy z nas zna taką parę, która nie może oderwać od siebie rąk. Ale gdy motyle w brzuchu przestają trzepotać, trzeba zmierzyć się z prozą codzienności. Dave Franco i Alison Brie przekonają się, że choć czasami trudno jest razem żyć, to jeszcze trudniej jest się od siebie odkleić. Guy Ritchie zrobił sequel Przekrętu? Nie, to Darren Aronofsky opowiada o złodzieju z przypadku.
What the fuck did you get me into?
W rolach głównych Austin Butler i Matt Smith, którego w takim wydaniu jeszcze nie widzieliście. A może czekacie na inne premiery? W sierpniu przekonamy się też, co się wydarzy na trzynaście dni do wakacji. Jamie Lee Curtis i Lindsay Lohan przeżyją jeszcze bardziej zakręcony piątek, a państwo Rose ponownie ruszą na wojnę.